Cześć, witam na kanale Świat Linuksa, trochę odmienionym jak widać. <laughs> W dzisiejszym odcineczku zajmiemy się dystrybucją antix. Jest to bardzo, bardzo, bardzo lekkim systemem opartym o Debiana 9 Stretcha, czyli wersję stabilną. Odpalimy sobie to na maszynie wirtualnej. I jako że to ma być bardzo lekka dystrybucja, więc postanowiłem zrobić coś takiego, mianowicie po pierwsze 512 MB RAMu, procesor 1 rdzeń, dajmy mu na przykład, żeby sobie chodził na 100% to nie, ale powiedzmy na 80% dostępne, oczywiście bez PAE, wersja 32-bitowa. Tu grafikę możemy zostawić, bo to i tak niewiele ma, że tak powiem, wspólnego. Co mamy tutaj jeszcze z takich ciekawych rzeczy? 5 GB jest dostępnego tylko dysku, ale to jest spokojnie wystarczające, bo on ma poniżej 3. Jak dobrze pamiętam. Ok, no to zaczynajmy tą zabawę. Przełączymy tutaj pełny ekran, już jest. Niech nam się ładnie uruchomi. Dystrybucja jest bardzo fajna, oparta jest na lxqt, jak dobrze pamiętam. Wygląda trochę inaczej niż normalny system, że tak powiem, ale jak widzicie, uruchamia się moment. Tu mamy taki fajny konki już skonfigurowany automatycznie. Tak to wygląda. Zużycie pamięci 97 MB. To jest po prostu coś fantastycznego. Tutaj wam pokażę jeszcze. Zróbmy sobie to. Aha, bo tutaj nie ma powiększania. Ok, to zróbmy to ręcznie. Zróbmy to tak. I sprawdzimy sobie tak. Używane jest 98 MB w powłoce graficznej. Coś pięknego. Teraz jeżeli chodzi o to, co to dokładnie jest, sprawdzimy sobie. OS powinno być w ten sposób. Jak widać, Linux 9 Stretch. Jak najbardziej wszystko jest debianowskie. Kernel, jaki tutaj jest zainstalowany, to jest 4.9.160. Wersja 3.8.6, 4.8.6. Jak widać, powinno to chodzić na bardzo, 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 bardzo starym sprzęcie. Prezentuje się to bardzo minimalistycznie, ale jest zrobione sensownie.
Na początku można się troszeczkę pogubić, jak, co, gdzie, o co chodzi i tak dalej. Tutaj mamy wybór theme na przykład. Natomiast ogólnie po chwili użytkowania myślę, że nie będzie to sprawiało dużego jakiegoś problemu dla ludzi i tak dalej. Tutaj mamy, można powiedzieć, takie główne menu. Programów jest zainstalowanych bardzo, bardzo dużo. Jest Office. Jest tutaj, jak widać, DOSBox, emulator DOSBoxa, czyli starsze gierki spod DOSa można sobie bez problemu uruchamiać. Jest Firefox, jest bodajże Chrome, jak dobrze pamiętam. Jest dużo oprogramowania autorskiego, łącznie z możliwością instalowania sieci bezprzewodowych. Tak jak widać, można sobie tutaj wybrać, jeżeli by było podłączone, to nie ma najmniejszego problemu. Wszystko można sobie tutaj zainstalować, że tak powiem, w sprzęcie. Znaczy w GUI, bez dotykania terminala. Teraz jedźmy sobie dalej. Tutaj można również uruchomić inny desktop. Rox oparty na Fluxboxie, na IceWM-ie, JWM-ie, to są bardzo, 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 bardzo lekkie desktopy, jeszcze lżejsze od tego LXQT. Dużo bardziej. Jeżeli nam się jakaś aplikacja, załóżmy, zawiesi, odpalimy sobie na przykład przeglądarkę i załóżmy, że ona się nam wyłożyła, nie chce odpowiadać, jest jakiś tam problem. App Killer, zaznaczamy, klikamy i przeglądarki nie ma. Przeglądarka jest momentalnie killowana. Fajna funkcja, dość, dość przydatna. Teraz jesteśmy tutaj. Proszę bardzo, przejrzyjcie sobie jeszcze raz, jak nam to tutaj wszystko ładnie wygląda. <clears throat> Przepraszam. Byliśmy tutaj. Tu jest LibreOffice zainstalowany. Programy do programowania. Programy do programowania, po polskiemu mówię coraz bardziej. Co jest bardzo ciekawe, to że macie instalator do sterowników NVIDII. Szczerze mówiąc, go jeszcze nie odpalałem, nie wiem, jak to wygląda. No i no nie zobaczymy, bo nie mam karty NVIDII, ale ogólnie on sobie sam pobiera sterowniki i nie ma z tym najmniejszego problemu. Informacja o PC jeszcze sobie można tutaj wylistować, teoretycznie coś. Coś tam można wylistować. Niekoniecznie można z tego wszystkiego jeszcze coś wiedzieć przy okazji. Okej. Tu zapoznaliśmy się już z takimi tego typu rzeczami. Deweloperzy Antixa, to jest, można powiedzieć, ekipa również, która odpowiedzialna za MX Linuxa. Z tym, że antix jest jeszcze bardziej lżejszy niż MX Linux.
Tutaj jest dużo autorskich programów, jak widać, zainstalowanych. Do update'ów, do kopiowania na USB, do tak dalej, więc naprawdę jest tego sporo. To można sobie przejrzeć również. AdBlock jest zainstalowany standardowo. Blokowanie reklam, między innymi tego typu rzeczy. No jest tego sporo. Można sobie tutaj poszaleć, że tak powiem, jeżeli ktoś chce. I miałem wam pokazać również jeszcze, jak wygląda sprawa z zajętością pamięci. No to już patrzymy, jak to wygląda. W użyciu jest 3,2 GB. 3,2 giga jest w użyciu. Coś fantastycznego. Połowa z tego, co normalnie zużywają dystrybucje. A myślę, że można zainstalować to nawet na 2 GB dysku twardego. Jak widzicie, chodzi to całkiem sympatycznie. I jak najbardziej tutaj od razu nam się forum ładne, piękne pojawia. Możemy sobie odpalić YouTube'a. Tak jak mówiłem, to jest jeden rdzeń, więc poszaleć nie poszalejemy. Jeszcze do tego jest mocno ograniczony. Ale myślę, że filmy jakieś tam powinny nam bez problemu ładnie chodzić. Standardowo to, co zawsze sobie odpalam. Oczywiście nie puścimy tego w 4K, gdyż nie ma to najmniejszego sensu, że tak powiem. Zobaczymy sobie tak. No jak widać, obciążenie procesora już idzie mocno, mocno, mocno w górę. No ale pamiętajcie o tym, że mocno go przyciąłem do 70%, więc tu jest po prostu, nie wiem, czy 2 GHz może nawet idzie, czy 2,5 może. Zużycie pamięci 330 na 500 to też swoje robi, widać już swap zaczął tutaj sobie pracować. No ale wiadomo, że Firefox nie jest najlżejszą przeglądarką. W sumie dziwię się, czemu nie ma tutaj na przykład Midori, ewentualnie jakiejś innej podobnej, tylko dość zasobożerny Firefox. Ale widać, że nam to ładnie działa. W miarę ok jest, więc tu jest jak najbardziej w porządku. Menedżer plików wygląda w ten sposób. Minimalistyczny bardzo, nie ma tutaj wielu funkcji. Tu sobie można dodatkowe jakieś rzeczy są, sortowanie i tak dalej, wszystko jest tutaj w menu, dlatego żeby jak najwięcej prawdopodobnie pamięci zaoszczędzić, tak? No i ma to ręce i nogi jak najbardziej. Prawdopodobnie można sobie to jakoś poustawiać, żeby wyglądało bardziej, że tak powiem, normalnie.
Niestety nie wgłębiałem się w to, gdyż bardzo, bardzo krótko używałem tej dystrybucji, ale myślę, że można tutaj troszeczkę ją podkonfigurować. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zainstalować jakiekolwiek inne środowisko graficzne, tylko wiadomo, wtedy będzie już większe, dużo, dużo większe obciążenie, tak? No tutaj przy użyciu 66 MB, no to naprawdę jest XFCE bierze 6 razy tyle, tak? Więc tutaj naprawdę na starym sprzęcie z 512 MB RAMu można na tym pracować. Jest bardzo sympatycznie. Jeżeli chodzi o ustawienia, wygląda to w ten sposób. Tutaj sobie wybieramy tapetkę. Wybieramy to w ten sposób, jakie tam chcemy sobie tutaj zmienić. Oczywiście wiadomo, że można dograć sobie dowolną inną, jak ktoś ma ochotę i tak dalej. Nie ma najmniejszego, że tak powiem, problemu. Ustawiamy, działa, jest pięknie. Ustawienie fontu, wszystko jest tak, można powiedzieć, minimalistycznie. Jeżeli chodzi tutaj o cały wygląd, również jest dość duża możliwość konfiguracji tego wszystkiego, kustomizacji. Jak widać, naprawdę jest w porządku. Jak kogoś rażą kolorki jasne, że tak powiem, bez problemu. Ciemny motyw, to naprawdę ładne są te ciemne motywy, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Jest tego sporo, jest tego naprawdę bardzo, bardzo, o, ten jest ciekawy. Bardzo, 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 że tak powiem, no można to wszystko sobie skustomizować, tak jak to jest pięknie, można powiedzieć, powiedziane. Zróbmy go tak i w ten sposób. Co tutaj jeszcze mamy? Preferowane aplikacje. Jak widać, można sobie wybrać co, gdzie, jak i tak dalej. Przechodzimy do systemu. Zarządcą pakietów jest oczywiście nasz kochany Synaptic z Debiana. Repozytoria, jakie tutaj mamy, to są oczywiście debianowskie w 100%. Już wam tutaj postaram się pokazać, no niestety jest problem tutaj z powiększaniem. O właśnie, zrobimy tak. Jak widać, wszystko jest oparte na stretchu. Można sobie tutaj doznaczyć dodatkowo jakieś dodatkowe repozytoria, jeżeli ktoś ma taką ochotę, że tak powiem. Jak widzimy, mamy tutaj dostępne bardzo dużą ilość pakietów. Debianowe repozytoria to jest kilkadziesiąt tysięcy i prawdopodobnie tutaj również tyle jest dostępnych. No bo jeżeli to są standardowe repozytoria Debiana, no to mamy dostęp do wszystkiego, co się tam znajduje. Można sobie to graficznie wszystko ładnie poinstalować. I co tutaj mamy jeszcze?
Popularne te, czyli wybór pakietów w ten sposób. Też fajnie, taki mini sklep można powiedzieć jest zrobiony. Żeby nie szukać tam po nazwach, to możemy sobie tutaj zainstalować. Przechodzimy do grafiki na przykład. A zobaczmy na Gimpa w wersji pełnej. Zainstalujmy go sobie. Ładnie update'y. Tutaj prawdopodobnie też będzie informacja o update'ach, jeżeli jakiekolwiek się pojawią. Usługi, które mamy na starcie. Mianowicie to wygląda w ten sposób. Jak tutaj coś można zmienić? Klikamy sobie myszką. Tak, dokładnie. Fajnie zrobione, bardzo fajnie zrobione. Można sobie myszką powłączać, powyłączać. Jak to nam się wszystko tutaj będzie działać. Co mamy tutaj jeszcze? Już patrzymy, co tutaj się dzieje. Momencik. Ustawianie klawiatury. Tutaj mamy polską, wszystko jest fajnie. No, system jest tak dziwnie, trochę po polsku, trochę po angielsku. Nie wiem, od czego to jest zależne. Być może brakuje jakiejś aktualizacji. Tu nam się już instaluje ładnie, tak. Tu mamy Wi-Fi, modemy GPRS, jeżeli ktoś używa jeszcze. WPA, piękna konfiguracja praktycznie wszystkiego. AntiX Adblocker. Wszystko jest zrobione przez plik host. Jest nam blokowa pięknie. Fajna sprawa, nie musimy mieć adblocka w przeglądarce, tylko wszystko jest na poziomie sprzętu. Na poziomie, przepraszam, systemu instalowane. Co my tutaj jeszcze mamy z takich ciekawych rzeczy? Autologin oczywiście ja mam włączony w tej chwili, bo jest mi to zupełnie... Exit, yes. Zobaczmy. Potem zobaczymy, co tam się nam zainstalował ten GIMP. Tutaj mamy obsługę jeszcze dysków, jak widać można sobie partycję włączyć i tak dalej, i tak dalej. Nasz Gparted. Szybko, sympatycznie, bezproblemowo. Bardzo dużo pracy musieli włożyć w instalację tego wszystkiego, w stworzenie tego systemu. Można sobie kodeki zainstalować dodatkowe, również bez używania konsoli. Bardzo rzecz, że to powiem, przyjemna. I jak widzicie, ten system jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze skrojony, bardzo ładnie pracuje. No 124 MB RAMu jest zużycie w czasie używania tego wszystkiego tutaj, więc naprawdę jest potęga, można powiedzieć. Można się tym nieźle pobawić. Malutko zajmuje, no bo 3 GB to jest naprawdę nie jest tego dużo. Przejdźmy sobie do grafiki. Mamy tutaj Gimpa teoretycznie. Teoretycznie nam się GIMP zainstalował, tylko gdzie to już chyba nie wiadomo. Chyba że mi się coś pomyliło i ja po prostu tego tutaj nie widzę. No jest, ok. GIMP 2.8.
Po dodaniu prawdopodobnie PPA albo ewentualnie backportów można sobie zainstalować 2.10. Coś jest tutaj nie tak z polonizacją, widzę, być może to się jakoś ustawia głębiej, że tak powiem. Gdzieś to powinno być, myślę, tutaj do przestawienia. No ale gdzie, to już trzeba będzie po prostu osobiście, że tak powiem, poszukać, żeby to wszystko fajnie poustawiać. Wirtualne pulpity oczywiście można sobie to wszystko poustawiać, przełączyć. Pokazywanie pulpitu, wyłączanie. Bardzo sympatycznie to wygląda. A ustawmy sobie na przykład coś takiego. No i ładnie. Bez problemu można sobie tutaj pokombinować. Coraz ładniej to wygląda, kurczę. No system jest bardzo leciutki, jak widzicie, działa jak działa. Zajmuje minimalną ilość pamięci. Chodzi bardzo przyjemnie. Procesory z tego co kojarzę i386, czyli od Pentium trójki w górę. Będzie można sobie coś takiego postawić. 512 MB RAMu spokojnie daje radę. Jeżeli chodzi o... można zainstalować, tak jak mówiłem już wcześniej, można zainstalować Chroma, ewentualnie jakąś przeglądarkę typu Midori, SlimJet i tak dalej, które zajmują jeszcze mniej pamięci, a są tak samo bez problemu funkcjonalne. I zamiast powiedzmy starego XPK można postawić coś takiego, gdzie myślę, że będzie, tak jak mówię, to jest jeden procesor cały czas, bierzcie to pod uwagę. A chodzi to bardzo, bardzo, bardzo sympatycznie. Oprogramowania jest sporo, różnego rodzaju, że tak powiem. Program do poczty, między innymi do torrentów, wyszukiwarki, do odtwarzania różnego rodzaju. Alsa Mixer, zobaczmy sobie standard. To jest rzecz standardowa. Można sobie to wszystko ładnie skonfigurować. No to myślę, że to będzie na tyle, ponieważ widzicie, jak to chodzi, jak to się zachowuje. Bardzo lekko, naprawdę na 512 MB RAMu spokojnie. Zresztą dzisiaj była taka, można powiedzieć, dyskusja na grupie Linux BSD Wsparcie Techniczne, gdzie tam właśnie jakiś kolega się pytał o dystrybucję na sprzęt pod tytułem, nie pamiętam nazwy, ale to był procesor dwurdzeniowy, 2 bodajże 3 GHz, 1 GB RAMu, no i tam w bardzo dużej ilości polecano mu, żeby postawił Minta 19.2 z cynamonem. No, Mint 19.2 z cynamonem na 1 GB RAMu to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo zły pomysł.
Ja tam troszeczkę się na ten temat wypowiedziałem, no ale co kolega tam już zrobi, to jest jego sprawa. Pewnie tego filmu nie będzie oglądał, chociaż może wstawię ten film właśnie też tam na grupę, do której zresztą zapraszam, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Dam linka na pewno w opisie filmu. Grupa się nazywa Linux BSD Wsparcie Techniczne Polska. I naprawdę kupa fajnych ludzi i sensownych ludzi, tak? No i ten kolega, mówiąc na tamten stary sprzęt, to naprawdę, no tego typu dystrybucja byłaby dla niego idealna. 1 giga RAMu, 2 rdzenie, to by to chodziło jak burza i przede wszystkim mało zajmuje i można normalnie przeglądać internet, tak? Polecam dystrybucję na bardzo słaby sprzęt, ewentualnie jak ktoś potrzebuje bardzo, bardzo lekkiego właśnie tutaj systemiku, jakąś maszynę wirtualną, ewentualnie coś, bo tak jak mówię, to jest normalny Debian. To jest Debian, który jest mocno okrojony. On chyba jest nawet pozbawiony systemd. Tak, dokładnie, to jest pozbawione systemd, dlatego też między innymi jest takie leciutkie, czyli wszystko opiera się o init v. Ls-al. Teraz to sobie zobaczymy, jak to wygląda. Chociaż de facto ja tylko ściemniam, że się znam na tym, ale zawsze to dobrze wygląda, tak? Jak się wspomni o tego typu bardziej fachowych rzeczach. No wybaczcie, jestem naprawdę początkującym w Linuxie, tak? I nie wszystko, że tak powiem, dobrze jeszcze ogarniam. Jeszcze długa droga przede mną, tak? Okej, kochani, nie ma co przedłużać. Jeżeli Ci się film spodobał, to oczywiście daj subskrypcję, zaznacz tam dzwoneczek, daj na wszystko, jeżeli chcesz otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Napisz komentarz, ewentualnie łapkę w górę albo łapkę w dół, jeżeli coś Ci się nie podobało i napisz, co się dzieje, że tak powiem, tak? Czy jest w porządku, czy nie jest w porządku. Jak widać, bardzo, bardzo sympatycznie można sobie się tutaj tym systemem pobawić i przerobić go nawet na coś podobieństwo macOSa. Zapraszam, naprawdę pobierzcie sobie, bo nie zajmuje to dużo. Chodzi bardzo sympatycznie, każda maszyna wirtualna to obrobi, że tak powiem, a możecie sobie ten system po prostu sprawdzić. Jak najbardziej antix. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam, miłej soboty, miłego wieczoru, bawcie się dobrze i do następnego. Pa, pa, cześć.